Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że czujecie się w porządku, moje drogie. Co tam u Was słychać? Mam nadzieję, że wszyscy są ok. Gdziekolwiek, w jakimkolwiek miejscu na świecie się znajdujecie, to mam nadzieję, że wszystko jest w porządku u Was. Czujecie się dobrze. Nie macie za bardzo dosyć izolacji, jeśli taką macie, moje drogie. Skakuję do Was dzisiaj, bo właśnie skończyłam połączenie wideo. I połączenie wideo i szkolenie. I powiem Wam, kochana, cześć Aga, witaj kochana, super. Oglądałaś dzisiaj? Byłaś połączona? Bo nie widziałam, czy byłaś, czy nie. I powiem Wam, byłam na callu, na Zoom callu na temat możliwości zarabiania obecnie teraz, właśnie obecnie teraz, na którym było 2000 osób. 2000 osób, moi drodzy. Mega sprawa, niesamowita, niesamowita rzecz. 2000 osób, które potrzebuje dodatkowego dochodu, szuka dodatkowego dochodu, osób z różnych środowisk, z różnych zawodów, z różnymi profesjonalnymi biznesami na przykład. I wiecie co, bardzo fajną rzecz wcześniej też słyszałam, o czym chciałam dzisiaj Wam troszkę powiedzieć, bo moja misja to znacie i wiecie, kim ja jestem. Jestem Izabela Mrozek, jestem Lifestyle and Business Coach. Ja pomagam kobietom wyglądać i czuć się wspaniale, też zarabiać na swoich rezultatach i pasji do zdrowszego stylu życia. I ostatnio moja przyjaciółka przysłała mi bardzo jedną fajną rzecz. Może ktoś nie lubić prezydenta Trumpa, wiecie kto to jest, wiadomo, tak? Ktoś może gościa nie lubić i absolutnie w ogóle może go nie znosić i totalnie za to, kim jest, jeśli chodzi o politykę, za to, jak traktuje kobiety, za to w ogóle, czy jest, nie wiem, rasistą, czy nie, albo właśnie za to można go lubić. Ale jedno to, czego nie można mu zarzucić absolutnie, to na pewno tego, że chłop jest milionerem, facet jest milionerem, niesamowitym milionerem, ma kupę kasy, tak? I nie spadło mu to z nieba, bo on się musiał jakoś tego dorobić, tak? I on powiedział jedną bardzo ważną rzecz. Jak się jego zapytał, Letterman bodajże, co byś teraz zrobił? To było podczas wywiadu z publicznością. I jego się zapytał, co byś teraz zrobił, jakby stracił cały swój majątek. On mówi, że znalazłbym dobrą firmę z marketingu, network marketingu, marketingu wielopoziomowego i zabrałbym się do pracy. Po czym cała widownia, włącznie z dziennikarzem, zaczęli się śmiać. Na co on podpowiedział i widzicie, śmiejecie się. Właśnie dlatego wy siedzicie na widowni, a ja jestem tu. Osoba, która bardzo <laughs> jest ogarnięta biznesowo. Nie do końca też zawsze przykład do naśladowania w innych rzeczach, ale jeśli chodzi o kasę, to facet jej trochę ma. I powiem Wam, dzisiaj na callu na temat dochodów i zarabiania na swoich rezultatach i pasji do zdrowszego stylu życia było 2000 osób. I na tym callu, bo ja ogólnie jestem tłumaczem, dalej wykonuję ten zawód, moi drodzy, moje drogie. Jednakże na callu były nie tylko takie osoby jak ja, jak tłumacz, ale był też trener fitness, paru trenerów fitness, którzy mieli kiedyś swoje siłownie, ponieważ te osoby dzieliły się swoimi rezultatami, ponieważ taka osoba jak ja, jak mamy kogoś, kogo interesuje zarabianie na zdrowszym stylu życia i na pasji do zdrowszego stylu życia, to zazwyczaj robimy taki Zoom call i każdy opowiada swoją historię, jak do tego doszedł, co robił, jaka jest jego przeszłość i co teraz robi. Jeden z chłopaków, trener fitness, który był jak najbardziej sceptycznie nastawiony do wszystkiego, bo on w ogóle wiedział, że wszystko wie, myślał, że wszystko wie najlepiej, zawsze mówił, że to nie jest dla mnie, ja tego robić nie będę i w ogóle. Ale bardzo kiepsko fizycznie się czuł. No i w końcu mówi, a spróbuję, kurde, tego twojego planu i tych twoich produktów. No i chłopaka tak, kurde, wymiotło po 7 dniach, bo miał tak zajebistą energię, <laughs> że tak powiem, zajebistą energię, wymiotło go i chłopak zaczął to polecać zaczął ten plan polecać i produkty swoim klientom. Przez to był w stanie zamknąć siłownię i właśnie powiedział coś bardzo fajnego. Mówi, wiecie co? Mówi, serce mi pęka, tak samo jak mi. Serce mi pęka. Serce mi pęka, jak widzę wszystkie te siłownie i wszystkich moich kolegów, którzy mają siłownie zamknięte. Ci ludzie zostali bez środków do życia, bez jakichkolwiek dochodów. Była też kosmetyczka, dziewczyna, która nadal prowadzi swój salon kosmetyczny, jednakże swój dochód z salonu podwoiła właśnie pracując jako doradca wellness, trener wellness, lifestyle coach, jakkolwiek się tam chcesz nazywać. I ona powiedziała, że tak, ona ma zamknięty salon i żeby nie miała tego dodatkowego, kurde, dochodu, to byłaby ze swoją dwójką, ze dwójką swoich dzieci w bardzo trudnym, trudnym miejscu. Była też menadżerka spa, która opowiadała swoją historię. Ona pracowała w 4 pracach, ponieważ została samotną matką. Menadżerka spa, dobrze zarabiająca dziewczyna, pracująca w 4 różnych pracach, bo przy okazji jeszcze komuś tam paznokcie robiła, przy okazji coś tam, przy okazji coś tam. I ona opowiadała to samo, że żeby nie miała teraz, bo ona przestała pracować w tych 4 pracach i teraz robi tylko i wyłącznie to, co na przykład ja, czyli dzieli się swoimi rezultatami i pomaga innym osiągnąć ich cele, na przykład zdrowotne albo finansowe, bo każdy może to robić właśnie i do tego właśnie zmierzam, że żeby nie to, co ona teraz ma, to po prostu jak ona rozmawia ze znajomymi, kolegami, znajomymi, tak samo jak ja rozmawiam i w jakich ludzie są trudnych sytuacjach. Ja wam powiem, jakiej ja jestem teraz w sytuacji. Mój dochód z tłumaczeń, bo jestem tłumaczem, ale też lifestyle business coachem, mój dochód z tłumaczeń spadł o 70%. Ja mam 70% mniej pieniędzy, jeśli chodzi o mój biznes tłumaczeniowy. 70% mniej pieniędzy. Jednakże mój dochód z coachingu wzrósł o 80%. Ok? Więc jestem praktycznie 10% do przodu, nie? Ale dlaczego o tym mówię? Słuchajcie, bo ja żebym nie miała, bo ja zaczęłam robić to, co teraz robię, będąc tłumaczem już, zaczęłam robić lifestyle coaching i doradzać innym, bo zrobiłam swoje rezultaty.
Dlatego, że właśnie 4 lata temu weszła ustawa, która spowodowała, że ja nie miałam żadnej gwarancji na pieniądze, więc ja sobie wtedy powiedziałam, że nie ma takiej opcji, że ja sobie pozwolę, żeby cokolwiek, jakiekolwiek zewnętrzne czynniki wpływały na moją przyszłość. I właśnie teraz przyszedł znowu ten moment, po 4,5 roku prawie, że jeśli bym nie miała swoich pieniążków z drugiego mojego źródła dochodu, czyli na przykład właśnie z doradztwa i pomagania innym, to bym była w daleko, no, bo miałabym bardzo duże kłopoty finansowe, moi kochani. I ja rozumiem, że niektórzy z Was mogą mieć problemy finansowe, bo wiele z osób ma, ja otrzymuję mnóstwo i gadam z dziewczynami, z zespołem i otrzymuję mnóstwo wiadomości na różnych mediach społecznościowych, z wieloma osobami się komentuję, dyskutuję pod postami. Ludzie, serducho mi pęka, bo wszystkie moje koleżanki, przyjaciółki, salony fryzjerskie, salony kosmetyczne, salony beauty salons, wszystkie salony piękności, większość pozamykana, dziewczyny są bez środków do życia, siłownie, wszystko jest po prostu pozamykane, sklepy, biznesy, wszystko stacjonarne, co nie jest w stanie się przenieść online, leży. I to będzie miało rzutowanie na przyszłość wielu, wielu ludzi, słuchajcie. I mi serducho pęka, mój dochód też bardzo znacznie spadł. Jednakże ja mam taki komfort, że mam na co spać, mam plan B, słuchajcie. I moja misja, szczególnie w tym czasie, jest właśnie zburzyć to tabu i te bzdurne opinie, które krążą o właśnie na przykład network marketingu, właśnie o marketingu wielopoziomowym. Mnie czasami to już teraz nie denerwuje, tylko dziwi, że ktoś jest w stanie, nie wiem, chodzić do pracy, pracować dla kogoś, bo pracę, ile osób straciło pracę? U nas w ciągu jednego dnia 750 osób straciło pracę. 750 osób, słuchajcie. I dziwi mnie to, że ktoś nie ma, ktoś ma na tyle chęci chodzenia do kogoś do pracy albo prowadzenia na przykład biznesu stacjonarnego, tak pracując dla siebie, ale nie mając pewności, a nie jest na tyle otwarty umysłowo, żeby zerknąć na coś, co na pewno, jeśli włoży to w swoją pracę, przyniesie mu rezultaty. To mnie zastanawia, dlaczego my, mając okazję do zerknięcia na plan B, tego nie robimy. Bo my polegamy na kimś, bo co? Bo państwo nam da? Państwo nam nie da. Nikt nam nie da. Słuchajcie, jeśli nie chcę tutaj być negatywną osobą, bo ja nie jestem negatywną osobą, jestem właśnie bardzo pozytywną osobą i moja misja teraz to jest właśnie pokazywanie i mówienie o tym, że na przykład marketing wielopoziomowy, <laughs> moje paznokcie, Marketing wielopoziomowy na przykład to nie jest żadne sprzedawanie garków, piramida finansowa i naciąganie ludzi, słuchajcie, bo nie ma większej piramidy finansowej niż normalny system zatrudnienia. Tak jak ja zawsze mówię, na dole masz pracowników, którzy są zazwyczaj przepracowani, źle płacone im jest i są niezadowoleni. Później masz kierowników, którzy są tak sobie zadowoleni, cisną resztę i wszystkich ganiają do roboty. Później masz menadżerów, którzy są tak sobie zadowoleni, a na końcu masz prezesa, który ma wszystko w nosie. To jest dopiero piramida finansowa, moi drodzy. I powiem tak, jest wiele firm network marketingu i wiele firm, które mają dziwną strukturę. Nie będę mocno w to wnikać. Ja znam sporo firm, sporo planów marketingowych i ja z wielką świadomością wybrałam firmę, na przykład taką jak moja, która jest 40 lat na rynku, na liście papierów wartościowych w Nowym Jorku. To jest firma z tradycjami i takie, jeśli już się decydujesz, moja droga, mój drogi, wybieraj firmę, którą znasz, którą ktoś Ci poleca, ktoś komu ufasz, ktoś, kto faktycznie rozumie, bo często teraz ja widzę, że na przykład część takich firm właśnie z marketingu wielopoziomowego to zawsze to mówi, aha, mówiliśmy Wam, network marketing jest najlepszy. No debilizm, no sorry, ale debilizm, no słuchajcie, no bzdura totalna, no. To trzeba być za idiotą. Pokazujmy ludziom, sorry, no, pokazujmy ludziom możliwości, ale nie cieszmy się z tego, że miliony ludzi jest chorych i straciło pracę. No trzeba być durniem totalnym, no trzeba, ja nie wiem. I właśnie w każdej branży trafiają się tacy durnie, którzy później psują wszystkim image i rozumienie tego, co my robimy. Ja, jak obserwujesz mnie, moja droga, na mediach społecznościowych, ja pomagam kobietom wyglądać i czuć się wspaniale i zarabiać na swoich rezultatach, bo kto może robić to samo, co ja? Każdy. Jeśli osiągniesz swój rezultat, to możesz się nim dzielić i za to ci będzie firma płacić. Tak jak zawsze mówię, jak kupisz dobrą kawę i ją polecasz, koleżanka idzie do sklepu i kupuje, ktoś ci płaci za to, że kawę kupiłaś? Że ta twoja koleżanka kupiła kawę? Nie, ktoś ci za to nie płaci. A u nas właśnie o to chodzi, że my polecamy coś, co my lubimy, coś, co my stosujemy, pomagamy ludziom od serca, bo my wiemy, osiągnęliśmy to, my zrobiliśmy to i się tym dzielimy. Prościej tego się wytłumaczyć, słuchajcie, nie da. I nieważne, jest wiele różnych wspaniałych firm, które właśnie to oferują. Skorzystajmy z tego. No, gdzie można otworzyć swój biznes za na przykład, tak jak u mnie, nie wiem, 40-50 euro chyba, tak? Otwierasz, że tak powiem, robisz sobie konto VIP. Jeśli masz pytania, jak to zrobić, daj mi znać. Robisz sobie konto VIP i na przykład używając darmowych narzędzi, tak jak social media i używając tylko tych ludzi, których masz wokół siebie, możesz zarabiać pieniądze. Ludzie.
Nie wierzmy w to, też nie dajmy się oszukać właśnie teraz w internecie, jak ktoś nam oferuje i mówi o tym, że będziesz bogaty w 2 tygodnie i w ogóle. No, jeśli ty się dałaś oszukać w internecie w ten sposób, to jest tylko i wyłącznie twoja wina. Poważnie. Jeśli ktoś, kurczę, teraz da się oszukać i sobie powie, a będę bogata w 2 tygodnie. Ja powiem tak, ja jestem w stanie Ci zagwarantować, że na przykład w 2 tygodnie, jeśli się zastosujesz do mojego planu, na przykład 2 tygodnie będziesz mogła osiągnąć takie i takie dochody. Jeśli powiesz mi, jakie dochody chcesz. Ja Ci jestem w stanie to powiedzieć, bo jest system na to, który to zrobi. Ale jeśli ktoś Ci mówi, że Ty w 2 tygodnie będziesz niezależna finansowo, no stuknijmy się w głowie, to my się dajemy sami, słuchajcie, oszukiwać. Nie dajmy się oszukiwać w internecie. Będzie właśnie teraz w tym czasie, ludzie żerują na tym, że ktoś nie ma pieniędzy, że ktoś stracił pracę, że ktoś stracił biznes. Mi serducho pęka, ja też straciłam 70% dochodu. I żeby nie mój plan B, <clears throat> przepraszam, żeby nie mój plan B, żeby nie moje dochody, które mam, byłabym daleko, miałabym ogromne problemy. Ogromne problemy, ogromne problemy, słuchajcie. I serducho mi się, mówię Wam, pęka, widzę tyle wspaniałych specjalistów, dziewczyn, moich znajomych wszystkich z branży fitness, musieli pozamykać siłownie. I teraz właśnie na przykład się odzywają, ty Iza, co ja mam teraz, wiesz, tam, a mogę sobie tam dorzucić to, co ty tam robisz? No pewnie, że tak. I ja nie mam żadnej satysfakcji, że w końcu ktoś mi przyznał rację, że ja miałam rację. Nie mam żadnej satysfakcji. Mi się serducho raduje, że właśnie mogę komuś pomóc. A nasza branża, szczególnie branża wellness, w pierwszym kwartale tego roku osiągnęła 80% wzrost. Jedna z niewielu branży osiągnęła, jeśli chodzi o branżę, wszystkie branże, jeśli chodzi o tam samochody, telefonika, wszystko. Branża wellness jest na wzroście z tego względu, że ludzie właśnie przez pierwszy kwartał tego roku zaczęli się zastanawiać i rozumieją, że styl życia, zdrowie i plan B są najważniejsze. Słuchajcie, jeśli to nie jest ten czas, kiedy my się nie ockniemy, tak jak ja się ocknęłam 4 lata temu, że muszę zadbać o swoje zdrowie, bo tak, nie gwarantuje to nam bezpieczeństwa, ale o wiele bardziej zmniejsza ryzyko na, nie wiem, choroby, teraz choroby cywilizacyjne lub jakiekolwiek inne choroby, to jak my się teraz nie ockniemy, to już nie wiem, kiedy się ockniemy. Poważnie, wiele teraz rozmawiamy na ten temat z dziewczynami z zespołu, z dziewczynami na grupie. Zapraszam do grupy Zdrowie, Uroda, Piękna Figura. Wiele nagrań jest tam. Ja jak zwykle swoją herbatkę popiję. Wiele tam jest nagrań bezpłatnie. Można sobie grzebać, zobaczyć wszystko, wiele rzeczy się fajnych dowiedzieć. Zapraszam, słuchajcie, do kontaktu. Jeśli masz jakieś pytania, daj mi znać. Jeśli się z tym nie zgadzasz, daj mi znać. Jeśli się z czymś zgadzasz, daj mi znać. Kochani, Kochane moje, możemy sobie podyskutować, jeśli masz ochotę. Ja jestem tutaj do pomocy. Ja pomagam nie tylko teraz dziewczynom dbać o zdrowie i figurę, ale też tak jak zawsze pomagam dziewczynom zarobić sobie dodatkowe pieniądze albo na przykład stworzyć pełny dodatkowy dochód. Nie wiem, salony kosmetyczne, dziewczyny, które robią paznokcie na przykład. Teraz nie możemy wykonywać fizycznie czegoś. Może fajnie będzie na przykład do jakiegoś swojego biznesu, który masz, dodać właśnie pomoc w zdrowszym stylu życia. To możesz robić między tym, jak gadasz z klientką, robiąc jej na przykład paznokcie, albo nie wiem, robiąc jej włosy, albo nie wiem, robiąc jej grafikę, obojętnie co. A jeśli nie masz swojego biznesu, jesteś na przykład pracownikiem, teraz albo masz czas, bo nie pracujesz, bo musisz nie pracować, albo pracujesz i chodzisz do pracy. Pomyśl o tym, co się wydarzy, jak możesz stracić, kurde, pracę. Ten biznes, jeśli włożysz od siebie, on jest bardzo sprawiedliwy, bo ile włożysz, kurde, od siebie, tyle wyjmiesz. Ja nie mówię to o wkładzie finansowym, bo wkład finansowy jest minimalny, wkład finansowy jest, kurde, mniej niż jak się zje kolacja na mieście. Słuchajcie, to tutaj nic nie tracisz, absolutnie nic nie tracisz, a możesz zyskać bardzo wiele. Ja odsyłam z powrotem do tego, co powiedziałam na początku. Prezydenta Trumpa można nie lubić, ale absolutnie trzeba szanować go za to, co właśnie robi, jeśli chodzi o, zrobił, jeśli chodzi o dorobienie się fortuny, bo słuchajcie dziewczyny, jakbyście miały, ja nie mówię, że kupa kasy by was uratowała od zachorowania, bo nie, ale na pewno dziś te momenty, te dni byłyby o wiele łatwiejsze, prawda? Ja wiem, tak jak jest u mnie. Ja mam plan B i nie mówię, że jestem 100%, siedzę i chilluję, bo nieprawda, bo bardzo dużo pracuję. Jednakże wiem za co. I wiem, że w momencie, kiedy się to wszystko skończy, to ja wiem, że dalej będę miała plan B i mam plan B. I z tym Was, kurde, kochana, zostawiam. Daj mi znać, czy wszystko u Ciebie w porządku. Jeśli masz jakieś pytania, ja zachęcam bardzo do dyskusji, zadawania pytań, nie zgadzania się ze mną. Naprawdę bardzo, bardzo zachęcam. Dziewczyny wiedzą, że ja zawsze na wszystko odpowiadam i zawsze, zawsze wszystkim dziękuję za serducha. Jak oglądasz na replay, przyłącz się, daj mi znać, że oglądasz na replay, a jeśli chcesz dalej po cichutku mnie obserwować, nie ma żadnego problemu. Jestem tu do pomocy, do odpowiedzi, także piszcie śmiało, nie ma żadnego problemu. Buziaki Wam wysyłam, miłej niedzieli życzę. Trzymajcie się.